Cena ropy naftowej spadała na długo przed wybuchem epidemii koronawirusa. W całym dwa tysiące dziewiętnastym roku spadała z poziomów około osiemdziesięciu dolarów jeszcze dwa lata temu do około pięćdziesięciu do pięćdziesięciu pięciu dolarów na koniec dwa tysiące dziewiętnastego roku. Wynikało to z faktu, że mieliśmy pierwsze sygnały o spowolnieniu gospodarczym na świecie. Widać to było po spowolnieniu wzrostu gospodarczego w Chinach, w Stanach Zjednoczonych, w Niemczech, czyli w największych motorach gospodarczych na świecie. I ten czynnik był obecny długo przed wybuchem epidemii koronawirusa, która dodatkowo wzmocniła trend spadku zapotrzebowania na ropę naftową. Spowalniający wzrost zapotrzebowania na ropę obserwowany w dwa tysiące dziewiętnastym roku ma teraz zostać zastąpiony po raz pierwszy od kilkunastu lat przez spadek zapotrzebowania na skalę globalną. W pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego roku Międzynarodowa Agencja Energii przewiduje właśnie spadek zapotrzebowania na ropę. To oznacza, że popyt będzie się kurczył, a podaż nadal będzie wielka, a zatem ceny ropy naftowej będą dalej spadać. I na to wszystko nałożył się kolejny efekt, czyli porażka rozmów o przedłużeniu porozumienia naftowego. To układ między największymi producentami ropy na świecie, w tym między Arabią Saudyjską i Rosją, które teraz nie zdołały się porozumieć odnośnie cięć wydobycia, które miały zmniejszać popyt w celu wywindowania w górę ceny ropy naftowej. Upadek tego porozumienia spowodował na początku marca depresję cenową na rynku ropy i baryłka, która kosztowała około pięćdziesiąt pięć dolarów, z dnia na dzień praktycznie staniała do około trzydziestu dolarów, a obecnie testuje nawet poziom dwudziestu pięciu dolarów za baryłkę.